Byłem po prostu twardym facetem i się nie patyczkowałem.
I was just a tougher dude and had a short fuse.
Nie uważałem siebie za osobę pełną złości.
I wouldn't really consider myself an angry person, like walking around angry all the time.
Nie byłem cały czas wkurzony.
People had to be respectful.
Oczekiwałem od ludzi szacunku, a jeśli tego nie było, to łapałem ich za gardło.
And if they didn't, you know, I take them by the throat.
Darren Ham nie rozumiał, dlaczego tak łatwo jest go rozzłościć.
Darren Ham never understood why people angered him so easily.
Wychowywał się w kochającej rodzinie, ale jako chłopiec ciągle angażował się w bójki.
Raised in a loving home, he was constantly getting into fights as a boy.
W wieku dziewiętnastu lat przejął podupadającą rodzinną firmę wodno-kanalizacyjną, w której miał do czynienia z chciwymi, oszukującymi
Then taking over his family's struggling sanitation business at nineteen and dealing with greedy, deceitful customers only made it worse.
That's when I kind of really learned uh, the dark side of people, the way they would attack you and belittle you and demean you.
klientami, co tylko pogorszyło sprawę. Poznałem wtedy mroczną stronę ludzi, to jak cię atakują, umniejszają i poniżają.
I felt I was right and everybody else was wrong.
Czułem, że to ja mam rację, a wszyscy inni nie. Jego kapryśna natura dała o sobie znać w innych sferach życia.
His volatile nature would spill into other areas of his life.
W dwa tysiące drugim roku w wieku dwudziestu sześciu lat Darin poślubił Jane i założył rodzinę.
In two thousand two, at twenty-six years old, Darren married Jen and started a family.
Był porządnym facetem, póki
As long as no one crossed him, he was fine.
He never got physical with me.
ktoś nie wszedł mu w drogę. Nie stosował wobec mnie przemocy fizycznej, ale był zmienny.
He mostly just was so volatile. Like, he would just lose it, lose his temper.
Szybko tracił panowanie nad sobą. Wszyscy wiedzieli, że jeżeli powiesz Darinowi niewłaściwe słowo, to będziesz miał problem.
Everybody knew you can say the wrong thing to Darren and it's, it's gonna be a problem.
As their family grew, Jen, who was raised Catholic, wanted to reconnect with God.
Gdy rodzina się rozrosła, Jane, wychowana jako katoliczka, chciała powrócić do Boga.
She started going to church hoping it would help their marriage.
Zaczęła chodzić do kościoła, mając nadzieję, że to pomoże ich małżeństwu.
But Darren wanted nothing to do with Jesus, the church, or the people in it.
Lecz Darin nie chciał mieć nic wspólnego z Jezusem, Kościołem ani ludźmi, którzy do niego chodzą.
She got home, I'd be disgusted, and I would tell her that she's chasing the invisible man.
Gdy wracała do domu z kościoła, byłem zniesmaczony. Mówiłem, że ugania się za niewidzialnym facetem.
Darren, through business, felt like the Christians were the ones being the worst to him.
Przez doświadczenia w biznesie Darin uważał, że chrześcijanie byli dla niego najgorsi.
He did not like hypocrisy, and it really turned him off of the church.
Nie cierpiał obłudy i to go odepchnęło od kościoła. Na przestrzeni lat Jane zmęczyła się chodzeniem na paluszkach wokół męża.
Over the years, Jen grew tired of walking on eggshells around her husband.
I was very unhappy in our marriage.
Byłam bardzo nieszczęśliwa w naszym małżeństwie i poważnie brałam pod uwagę rozwód.
I definitely considered getting a divorce.
W dwa tysiące dziewiątym przekonała Darina do udziału w terapii małżeńskiej.
So in two thousand nine, she convinced Darren to go to marriage counseling.
I was oblivious.
Byłem nieświadomy tego, co się dzieje, bo tak zaabsorbowany samym sobą, że nie dostrzegałem w ogóle żadnych problemów w naszym małżeństwie.
I was so self-absorbed that I didn't recognize any issues in our marriage.
Nie widziałem problemu i nie chciałem się zmienić.
I didn't see the problem, and I, I did not want to change.
Zaczęliśmy się o to bardzo kłócić.
Turned into big fights about it.
Po dwóch latach terapii Darren przestał na nią chodzić.
After two years of counseling, Darren stopped going.
Niedługo potem terapeuta wziął Jane na bok.
A short time later, the therapist took Jen aside.
Powiedział: słuchaj, jestem chrześcijańskim doradcą.
He was like, look, I'm a Christian counselor, and you should leave your husband.
Powinnaś od niego odejść, to jest troglodyta.
He's a caveman.
W tamtym czasie to był dla mnie cios, bo mówiłam nie, ja potrzebuję pomocy.
And it was just really like a gut punch to me at the time, 'cause I was like, no, I need help.
Jane zdecydowała się zostać dla dobra dwójki dzieci, nastolatka Dylana i Griffina, który był małym
Jen decided to stay for their two boys, Dylan, a young teenager, and Griffin, a toddler.
After the counseling, I was pretty much accepted, like, I'm just gonna live this life of misery, and that's just how it's gonna be.
chłopcem. Po tej terapii zaakceptowałam, że będę miała żałosne życie i że tak już zostanie. Lecz w styczniu dwa tysiące jedenastego roku dwuletni wówczas Griffin zaczął nagle mieć problemy z oddychaniem.
Then in January two thousand eleven, Griffin, then two years old, developed sudden breathing problems.
W najbliższych dniach hospitalizowano go i zaczął mieć niewydolność serca.
Within days, he was hospitalized and in cardiac distress. There was little doctors could do.
Lekarze nie mogli wiele zrobić.
Sitting by Griffin's hospital bed, Darren began to hope maybe Jesus existed after all.
Siedząc przy łóżku Griffina, Darin zaczął mieć nadzieję, że być może jednak Jezus istnieje.
I was in such desperation that if there was a possibility of that being true, I would exhaust all possibilities.
Byłem tak zdesperowany, że jeżeli istniała jakaś szansa na to, że to jest prawda, to chciałem z tej szansy skorzystać. Cztery dni później lekarze stwierdzili śmierć mózgową Griffina.
Four days later, doctors declared Griffin brain dead.
Poczułem się słaby, pierwszy raz w życiu poczułem się niewystarczająco twardy.
I felt weak. I felt for the first time in Jane większość tamtego dnia przeżyła trzymając
My life that I wasn't, I wasn't tough enough.
Jen spent most of that day holding Griffin and saying goodbye to him.
Griffina i mówiąc mu słowa pożegnania. Gdy nastał wieczór, Darin znalazł w sobie siłę, aby przytulić swego chłopca.
When evening came, Darren mustered the strength to hold his little boy.
And I squeezed his hand, and I instantly was taken to heaven.
Złapałem go za rękę i natychmiast zostałem zabrany do nieba. Widziałem Griffina, był tak szczęśliwy.
I could see Griffin.
Byłem zdumiony, nie wierzyłem, że to się dzieje naprawdę.
He was just so happy. I was in awe. I couldn't believe what was happening, that I, I thought it was over, um, and, and hopeless.
Myślałem, że jest już po nim, że nie ma nadziei. A oto on był w pełni żywy, pełen życia, szczęśliwszy niż kiedykolwiek dotąd.
And here he was, fully alive and vibrant, the happiest he had ever been.
Darin mówi, że Griffin zaczął z kimś rozmawiać.
Darren says Griffin started talking to someone. Darren couldn't see who it was, but somehow knew it was Jesus.
Darin nie widział tego kogoś, ale w jakiś sposób wiedział, że to jest Jezus. Po raz pierwszy odczuwając Bożą miłość, Darin w końcu poznał prawdę o sobie
Feeling God's love for the first time, Darren finally saw the truth about himself and God.
I knew my sane condition.
i o Bogu. Poznałem mój stan i ten brak bólu w niebie.
I, I knew painlessness of heaven. I knew the love of God, and I was shocked at the depth of love that he had for me, especially considering the type of brute that I <laughs> was.
Poznałem Bożą miłość i byłem zszokowany głębią miłości, jaką On miał dla mnie. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, jakim byłem brutalem.
I immediately was a believer.
Natychmiast stałem się wierzącym. W tym momencie Darin zaakceptował, że jego syn jest w rękach Boga.
It was then Darren accepted that the son was in God's hands.
I was very aware, uh, that as much as I loved Griffin, it was uncomparable to how much God loves him, and that Griffin is safe.
Byłem bardzo świadomy tego, że jakkolwiek bardzo kocham Griffina, to nie da się tego porównać z miłością, jaką Bóg żywi do niego. Wiedziałem, że Griffin jest bezpieczny, a wtedy natychmiast znalazłem się z powrotem w szpitalu.
And then I immediately was back in the hospital.
Niestety Griffin nazajutrz zmarł.
Sadly, Griffin died the next day.
Pomimo żałoby i łez Jane dostrzegła, że Darin przestał wybuchać gniewem, że jest spokojny.
Through grief and tears, Jen noticed for once Darren didn't lash out in anger. He was at peace.
Wtedy powiedział jej i wszystkim innym, czego doświadczył.
Then he told her and everyone else what he witnessed.
Darren immediately was telling everybody, it's all about love and relationships.
Darin natychmiast zaczął mówić wszystkim, że chodzi o miłość i relacje, o miłość i relacje, że Griffin jest w dobrym miejscu.
It's all about love and relationships. Griffin's gonna be in a good place.
His anger completely gone, Darren began seeking God, reading his Bible, and going to church with his family.
Gniew całkowicie go opuścił. Darin zaczął szukać Boga, czytać Biblię i chodzić z rodziną do kościoła.
I could understand God's love.
Rozumiałem Bożą miłość i czytając Biblię, ta prawda otwierała się przede mną.
So as I would read the Bible, it's it would unfold to me, and my marriage was immediately healed.
Nasze małżeństwo zostało natychmiast uzdrowione. Zobaczyłem wszystko, co jej zrobiłem.
And I saw everything that I had put her through, and I knew her love, and I knew that I was selfish.
Wiedziałem, że ona mnie kochała, a ja byłem egoistą. Darin jest nowym człowiekiem.
Darren's a new man. I always say that it's like a Saul to Paul type experience with Darren.
Zawsze mówię, że to było jak droga do Damaszku, która zmieniła Szawła w Pawła. Prawie dwa lata po śmierci Griffina, Darinowi i Jane urodziła się córka Elena.
Almost two years after Griffin's death, Darren and Jen had a daughter, Elena.
Darin mówi, że realność miłości Chrystusa całkowicie zmieniła jego życie.
Darren says the reality of Christ's love has transformed his life completely.
Sama myśl o jego miłości sprawia, że płaczę.
Makes me cry. The thought of his love just brings tears to my eyes.
Ona sprawia, że do moich oczu napływają łzy.
It's, it's deeper than what can be known.
Ona jest głębsza niż to, co można pojąć.